Hej, pamiętacie mój film o tym paluszczaku z klasy B, który podszywa się za Jakuba? Ten debil wciąż to robi! A przyjrzymy się mu jeszcze raz. No to... Pa, no dalej. Już ma 12 subskrybentów. Nie wiem. To już się lepsze. Cześć, to mój trzeci kanał. Jeszcze macie tutaj kanały. No. Ma tu. No. Ale co? Czy to jest trochę sangę? To nie do tego kanału? No. O. No i... Patrz, to jest jego pierwszy film. A. Dobra, przepraszam. Jeszcze raz.
Jakieś półtora miesiąca temu oficjalnie zamknęliśmy nasz serwer.
No. A tutaj już?
N1mc.pl to jedyny prawilny
No. Odkrył funkcję zapisywania. No i test nad short kradnie. Nie, som jeszcze robił. Wow. Ach, nie wiem. Ten począł wtedy. Nie, wtedy to miał 5 subów. Szóstego miał 6 subów. Tak z każdym dniem przy mu jeden sub. Nie wiem. Z kim jest ten człowiek w dużych nawiasach? Nie chcę tutaj nikogo obrazić. Czemu robi? Czy to jest jego sposób na wybicie się? No to... Chyba tak, nie wiem. Szkoda, że tyle osób się nabrało. No dobra, zatkany nos. Nie wiem. 3 tygodnie już nie nagrałem, więc nie wiem.
Więc pewnie za jakiś czas wróci ten film, nie wiem. Co mogę powiedzieć, to zgłaszajcie ten kanał. Dam do niego linka i będziecie mogliście, no możecie zgłaszać ten kanał za podszywanie się. Można zgłosić to kanał? Nie wiem. Już użytkownika. Mamy mega problem. O, mamy tutaj pod kogoś innego. Dalej. No ja jest Jakob. No, widzicie? YouTube plan nie istnieje. Super. Jeszcze taka rzecz. Nie, dobra, to w innym filmie. Nie.